Które jajko ci się podoba najbardziej? A które to jest twoje?
Nie można służyć dobrze narodowi, nie znając jego dzieł, dziejów, bogatej tradycji i kultury. Polska potrzebuje ludzi otwartych na świat, ale kochających swój rodzinny kraj. Jan Paweł drugi, Łowicz, czternastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Wielkanoc to najstarsze święto chrześcijańskie, a jednocześnie największe ze świąt i najuroczyściej obchodzone. Już papież Grzegorz Wielki określił je solemnitas solemnitatum, czyli uroczystość uroczystości, nawiązując do wszystkich świąt i uroczystości poprzedzających te wielkie święta. Wielkanoc poprzedza okres postu, zwany Wielkim Postem. Drodzy Państwo, uczestniczyliśmy już wcześniej w spotkaniu adwentowym w Rozdzielu, kolędowym w Rozdzielu, zapustnym w Bytomsku. Dzisiaj skupimy się właśnie na Wielkim Poście i Wielkanocy.
Szanowni Państwo, ja również pragnę serdecznie powitać wszystkich tu przybyłych. Serdecznie witam również Pana Sołtysa wraz z małżonką i wszystkich mieszkańców Bełdna, którzy są gospodarzami dzisiejszej uroczystości. Dzisiejsze spotkanie, jak Pani Ania wspomniała, jest czwartym w ramach projektu Rok obrzędowy w tradycji religijnej i ludowej ziemi żegocińskiej wpleciony w cztery pory roku.
Tak się złożyło, że komercjalizacja życia doprowadziła nas do momentu, w którym trzeba chronić od zapomnienia to, co niedawno było naturalną czynnością i powszechnym zwyczajem. Jeszcze pamiętamy wiele obrzędów towarzyszących świętom kościelnym bądź porom roku. Ale tak jakoś w oddali, jakby przez mgłę. I z rzewną łezką w oku wspominamy, jak to drzewiej bywało. Świadomi tych nostalgii postanowiliśmy sobie, aby nasze rodzime dziedzictwo kulturowe uchronić od zapomnienia. Dlatego organizujemy cykliczne spotkania w poszczególnych wioskach, aby uczestniczyli w nich wszyscy, a zwłaszcza dzieci, bo to one są najlepszym nośnikiem w przyszłość. To one winny wzorować się na obyczajach babci i dziadków, w których była życzliwość, spontaniczność i zwykła radość życia. Dzisiaj mieszkańcy Bełdna i dzieci ze szkoły podstawowej w Żegocinie zaprezentują tradycje związane z okresem Wielkiego Postu i Wielkiej Nocy. Zachęcam do wspólnego przeżywania, do pięknych wspomnień, do powrotu do korzeni i, war- i wartości ponadczasowych. Życzę wszystkim dużo radości, ale także refleksji i zasłuchania się, jak dawniej życie na wsi tętniło życiem. Gospodynie z Bełdna przygotowały mnóstwo smacznych potraw, które będziemy mogli później degustować, potrawy związane z okresem wielkanocnym. Życzę wszystkim dobrych przeżyć duchowych, ale również tych dobrych doznań kulinarnych. Wprowadzeniem do przeniesienia się w dawne czasy będzie piękny wiersz autorstwa poety, poety rodzimego z Bełdna, pana Stanisława Furtaka, sołtysa wsi. Strofy tego wiersza oddają klimat, jak dawniej przygotowywano się do świąt Wielkiej Nocy.
Post i Wielkanoc w Bełdnie. Tam pomiędzy Gródkiem, przysiółkiem Potoki jest tam piękna wioska na wzgórzu wysokim. Nasi pradziadowie razem się zebrali i tej pięknej wiosce nazwę Belne dali. Że to było dawno, to my o tym wiemy, lecz tradycje dziadów powspominać chcemy. Bo o wszystkim wspomnieć nie jest w naszej mocy. Wspomniemy o poście i o Wielkanocy. Powiem ja wam prawdę, nasi goście mili, że nasi dziadkowie naprawdę pościli.
Dzisiaj żaden z młodych uwierzyć nie może, że cały post sadło zamknęli w komorze. Nie mógł się znajdować żaden skwarczek tłusty. Jedli bryje, jagły, kwaśnice z kapusty. W środę popielcową, czy chory, czy zdrowy, szliby im popiołem ksiądz posypał głowy. Ksiądz przy posypaniu mówi ważne zdanie. <clears throat> Bogaty czy biedny, tak się prochem stanie. W piątek, a w piątek pobożnie z posypaną głową szli, aby odprawić znów drogę krzyżową. A w każdą niedzielę, i to było stale, i razem by śpiewać znowu gorzkie żale. Pobożnie słuchali każde księdza zdanie, ksiądz, gdy ksiądz do nich głosił pasyjne kazanie. <clears throat> Nasi pradziadowie nie byli wygodni, modląc się pościli przez siedem tygodni. Gdy rąbali drzewo i gdy wodę nieśli, zawsze było słychać wielkopostne pieśni. Zaś w tydzień palmowy, czy Józki, czy Franki, szli w krzaki, by przynieść na palmy kycianki. I tak w każdym domu szeleści wichuła, oni stroją palmę, aby piękna była. Ja sam też po tacie ten zwyczaj zachował, palmę wiążę batem, by kłoj nie chorował. Wielki poniedziałek znów wszyscy sąsiedzi <clears throat> zbierają się razem i idą do spowiedzi. Klęczą przed ołtarzem, nie stoją za rogiem, by przeżyć te święta zgodnie z Panem Bogiem. Wielki czwartek rano ojciec palmę bierze, przecina ją nożem i robi z niej krzyże. <clears throat> Dzieci przy tych krzyżach pomagają tacie, mama w ten czas piecze placki na łopacie. A wieczorem, a znowu wieczorem, wieczorem nie z rana, idą by się modlić za swego kapłana. Paciorek za księdza zawsze zmówić trzeba, bo przecież nas kapłan prowadzi do nieba. A gdy już komunią posilona dusza, trzeba adorować w ciemnicy Chrystusa. W piątek, by wypełnić naszych ojców wolę, trzeba zabrać krzyże, żeby je wbić w pole. Bo nasi ojcowie zawsze z krzyżem byli i w świętą moc krzyża pobożnie wierzyli. <clears throat> Trzeba nam to wspomnieć, bo to tak pasuje, bo dzisiaj niektórym ten krzyż zastępuje. Ponoszą się krzyki, by krzyż zdjąć ze ściany, a w zamian powiesić głupawe reklamy. Też po dzień dzisiejszy przykład idzie z góry, trzeba wyprasować strażackie mundury. Prawdziwym strażakiem to jest zawsze, to jest taka dusza, pragnie pełnić wartę przy grobie Chrystusa. W sobotę już nie ma nic do powiedzenia. Trzeba wziąć pokarmy i iść do święcenia. Po południu znów trzeba sporo się nakręcić, by wody naczerpnąć i hubę poświęcić. Do dziś nam została naszych dziadków szkoła, by po rezurekcji iść w koło kościoła.
Jak zjedli święcone, inne pieśni brzmiały, to wszyscy śpiewali Chrystus zmartwychwstały. Dziękuję.